Witam Państwa. Plan determinuje i warunkuje kalendarz innych rozgrywek, a jak wiemy, już powtarzam kolejny raz, jest już zasadnicza faza, gdzie wszystkie ligi ruszyły, nawet duńską, szwedzką, także zawodnicy uczestniczą w cyklu tych rozgrywek i praktycznie nie ma dnia, w którym by nie jeździli, jak nie Liga Angielska, poniedziałek Matej, to pozostali zawodnicy w szwedzkiej. Wczoraj jeździli z ogólnie niezłym skutkiem poza Adrianem. Też jest dzisiaj eliminacja do Srebrnego Kasku, gdzie Adrian musi bardzo szybko się przemieścić z drogą lotniczą, żeby w Opolu wystartować. Jest i Liga Duńska, jutro jest challenge do Mistrzostw Europy, tak zwanego SEC-u, gdzie trójka naszych zawodników startuje. Jest też po drodze znowuż Liga Angielska, Matej Zagar, jest jeszcze Liga, nie Liga, tylko eliminację, półfinał Mistrzostw Świata do GP, gdzie startuje Krzysztof Kasprzak. A także no, metodą startową i ci zawodnicy, którzy będą mieli, że tak powiem, zaburzony ten cykl startowy, będą uczestniczyli od piątku indywidualnych bądź zespołowych treningach.
Wspomniał Pan o startach Krzysztofa Kasprzaka. Jego zabrakło wczoraj w lidze szwedzkiej. Jak rozumiem, to nie było nic poważnego, ta jego absencja.
No, nie nagłaśniliśmy to, ale było źle z nim przed derbami. To jest konsekwencja upadku w lidze angielskiej, bardzo mocno stłuczony mięsień udowy lewej nogi. Nie chcę pokazywać tu zdjęć, ale walczył z bólem i to było pewnie tylko tajemnicą, ale naszym, a zwłaszcza jego problemem, który musiał być zwalczony, a patrząc, że nawał imprez, zwłaszcza tych bardzo ważnych, czyli SEC, Grand Prix i Liga, został zwolniony z jazdy w swoim macierzystym klubie w Szwecji. Tak żeby te parę dni, czyli poniedziałek, wtorek, dzisiaj, środa, już wyruszają do Olching. Można było spędzić na rehabilitacji, bo nie tylko udo, jeszcze inne sprawy związane z żebrami i tak dalej. Także troszkę tego było, ale wygraliśmy w Zielonej Górze i to jest najważniejsze.
Póki co poniżej oczekiwań dzieje w Sonny Jensen. W Szwecji potrafi wygrywać biegi, nawet z wyżej notowanymi zawodnikami. Czy to problem jest z jego podejściem tu do Ligi Polskiej w sensie mentalnym, czy to sprzętowym, czy są powody do obawy o tego?
No, Liga Polska na pewno jest traktowana przez wszystkich priorytetowo i nie tylko przez samych zawodników. Nie uważam, że oni podchodzą inaczej do innych swoich występów, ale opinia publiczna, środki media, no tak tym wszystkim się interesują. Jest to tak bardzo, że tak powiem, głośne w tym naszym światku żużlowym.
i ludzi związanych w tym się obracającym, że wiele informacji jest i prawdziwych, i nieprawdziwych, co pomaga bądź nie pomaga zawodnikom. Różne się do tego dobudowuje ideologię tych występów. No nie idzie mu w tej lidze polskiej. Rozmawiałem z nimi, z ojcem bezpośrednio po meczu, nawet jeszcze w trakcie meczu tak próbowałem, ale już po meczu w Zielonej Górze, no mówi te zmiany, które poczynił, czyli wraca powoli do spraw ustawień dotyczących wyposażenia swojego motocykla z poprzednich lat. Jeszcze nie do końca wszystko to zmienił, było dobrze, a no ma problem ze sprzęgłem. Ma problem ze sprzęgłem i to funkcjonuje u niego źle, dlatego no ten moment startowy jest kiepski, bo musi walczyć z tym, żeby motor utrzymać. Taka to jest no niby prozaiczna przyczyna, mam nadzieję, że zgodna z prawdą. Poza tym no, taki zawodnik potrzebuje kilku wyścigów spektakularnych, żeby zaskoczyć. No, w Szwecji te biegi się przekładają troszeczkę inaczej, są przeplatane albo mocną parą, albo jeden słabszy, drugi mocny, w zależności też od numeru startowego, jaki ma. Zwłaszcza szóstka, siódemka jest tam inaczej troszeczkę traktowana, bardziej zbliżonym poziomem zawodnicy jeżdżą, a tak jak powiedziałaś, potrafi wygrywać, czyli potencjał jest. No, fajnie by było i kolorowo, gdyby wszyscy jeździli, ale tak jak mówiłem, jeden zawali, drugi go próbuje zastąpić. Tworzymy na razie wyrównany zespół. Widzimy, że te zdobycze punktowe zamykają się między tam 10, 11, góra 12 punktów, a najgorszy 3 punkty. Tak? To jest to, że łapimy mało żel i na razie to nam wystarczy, ale tak jak i on, tak i my będziemy starali się, żeby była jeszcze lepsza skuteczność tych poszczególnych zawodników. Ale no, w biegu jedzie czterech i ktoś musi przejechać ostatni. Ważne tylko w jakim stylu. Też jest ważne.
Jak pan ocenia siłę naszego niedzielnego rywala? Są tam zawodnicy, którzy w przeszłości już startowali w gorzowskiej Stali, są też tacy walczący jak na przykład Grigorij Łaguta. Jak pan ocenia ten zespół?
Zespół Beniaminek zawsze ma problem z budową zespołu po to, żeby utrzymać się w Ekstralidze i zawalczyć.
Kto może być najmocniejszy?
Na pewno jedzie lepiej niż wszyscy sobie tego może nie życzyli, ale niż prognozowali. Statystyki mówiły jedno i prognozy jedno, a to jest drugie. Bardzo dobry mecz na dość nieprzewidywalnym torze ze względu na warunki atmosferyczne. Co prawda w Zielonej Górze deszcz, wiadomo, rejestrował to i poradzili sobie świetnie, mało nie wyjechali tam nad tarczą. Remis w Lesznie, gdzie wydawało się, że Leszno łapie siłę. U siebie zdecydowana wygrana z kontrkandydatem, tak jak się mówi, do utrzymania, choć to różnie jeszcze może być, się może wszystko przewrócić. Grudziądzem. Poza tym no, Grigorij Łaguta i Andreas Jonsson.
To jest też dwójka zawodników oprócz naszych, którzy są w pierwszej piątce. Tak? Czyli jest Bartek, jest jedynką do tej pory. Zepchnął na trzecie miejsce Kasprzaka Łaguta, piąty jest Jonsson, także no, jest to zespół z liderami, którzy no, po zmianie swoich dotychczasowych pracodawców no, pokazują, że potrafią jeździć i trzeba się liczyć z nimi bardzo poważnie.
Jakieś pytania z Państwa strony do trenera?
Panie trenerze, padają pytania o Rafała Karczmarza. Sam zawodnik wypowiadał się, że się dystansuje, ale też mówił, że nie rozmawiał z panem na ten temat. Jaki jest pan stosunek
Ale pytania na temat czego?
do ewentualnego wystawienia Rafała Karczmarza? Niekoniecznie może teraz, ale w ogóle.
I czemu to miałoby służyć?
Danie mu szansy.
Ale ta szansa to miałaby być tylko dla niego. Ja patrzę ogólnie, powiem tak. Rafał Karczmarz realizuje tą politykę startową, którą założył klub. Jest gościem w Stali Rzeszów i spisuje się tam na miarę swoich możliwości, a czasami nawet lepiej. A jeżeli by chodziło o debiut jego, to musiał być w takim przypadku, żeby ten debiut był, jak to mówię, z przytupem, a nie tylko po to, żeby zaistniał. Ja wiem, że naród domaga się zmian i tego, tylko pytam się za kogo. Pytam się, albo budujemy zespół, który ma odegrać jakąś, nie jakąś, tylko rolę znaczącą w Ekstralidze, albo bawimy się w eksperymenty. Ja nie mówię nie, ale to nie jest tak, że dziś nie jadę i tak dalej. Gdyby pan Termiński posłuchał tych, którzy nawołują, żeby wywalić Vaculika, to nie wiadomo, co by było. No nie po to się kontraktuje zawodników o uznanym stażu, żeby po dwóch, trzech meczach zaraz ich wywalać. No jeżeli my mamy się naszym kołem ratunkowym, tak jak w przeszłości była też sytuacja taka, że dać szansę Tomkowi Gapińskiemu, no to z całym szacunkiem, to po co my kontraktowaliśmy tych zawodników, których mamy? Musimy najpierw z nich spróbować wydosić wszystko, co jest możliwe i wtedy, jeżeli będą zawodzili, a będzie taka potrzeba, wtedy skorzystamy z usług młodego chłopaka. Też trzeba wiedzieć, że trzeba przygotować tego chłopaka do startu w Ekstralidze. To nie jest tak hop siup. Sami widzimy. Ja zbieram opinię, zawsze jeździ z nim mechanik, jeden z mechaników klubowych, żeby nie był sam na pastwę losu i znam relacje i okoliczności, jak wyglądają jego wyścigi i nie tylko te trójki, dwójki czy zera są wynikiem jego postawy na torze, ale też okoliczności, w jakich są zdobywamy. Nie, też trzeba powiedzieć, że jednak między Ekstraligą a pierwszą ligą jest duża skala różnicy. I takie jeszcze raz podkreślę, debiut będzie, czy w tym sezonie, nie umiem tego powiedzieć, ale to musi być wtedy, żeby zawodnika nie spalić, bo czasami można zawodnika. Sami widzieliśmy, jak się potoczyły losy Łukasza Koszmarka, który z konieczności został rzucony na głęboką wodę w playoffach, kiedy zabrakło Bartka Zmarzlika.
Też był chłopak, który mówiło się, że ma szansę zaistnieć. No, jest taki okres, gdzie kiedy się sieje, odpowiednia pora i kiedy się zbiera plony. Także mówię, bądźmy, cieszmy się, politykę ma zapewnioną, jest to budowanie na przyszły rok. Mówię, a czy będą debiuty i eksperymenty, zobaczymy. Tak jak powiedziałem, wyduśmy już to, co wszystko jest możliwe z tych chłopaków i wtedy miejmy ogląd, czy faktycznie to już jest kres ich możliwości, tych, których ewentualnie może on zastąpić, czy po prostu jeszcze jest to możliwe. Naszym celem jest nie tylko robienie drobnych kroków do przodu, ale celem jest naszym no, zaistnienie w playoffach.